Firma John Deere wkracza po raz pierwszy na wymagający europejski rynek opryskiwaczy samobieżnych, oferując model 5430i. Przenoszenie kart oprysku jest elementem systemu uprawowego firmy John Deere. Belki polowe o rozpiętości 36 metrów są podwójnie składane. Opcjonalnie stosuje się sterowany czujnikami system prowadzenia belki BoomTrack, pneumatyczne włączanie rozpylaczy oraz system cyrkulacji obejmujący przewód cieczowy. Na życzenie dostępny jest system zarządzania sekcjami i pracą na uwrociach Sprayer Pro, oparty na GPS-ie. Dzięki napędowi elektrycznemu zawory regulacyjne można obsługiwać przyciskiem. Mechaniczna zmiana rozstawu kół w zakresie od 180 do 270 cm stosowana jest seryjnie, a hydrauliczne przesuwanie osi opcjonalnie. Koła mają niezależne zawieszenie pneumatyczne. Prześwit opryskiwacza 5430 wynosi 120 cm. Każde z czterech kół napędzane jest niezależnie za pośrednictwem silników hydraulicznych.